Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z budowy naszego wymarzonego domu, czyli Foxówki. A dzisiaj będzie Papa Dance, czyli pozioma izolacja przeciwwodna fundamentów. Jeżeli coś wyniesiecie z tego filmu i w jakiś sposób Wam pomogę, to pamiętajcie o subskrypcji, będzie mi niezmiernie miło i lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Dobrze, więc najpierw troszeczkę pogadam, abyśmy mieli jasność. Na pewno wielu z Was, podobnie jak i ja, zastanawiało się, jak zaizolować swoje fundamenty, jakie dobrać produkty, systemy, no i jak to wszystko połączyć. Tak więc pierwsze, od czego musimy zacząć, aby prawidłowo dobrać izolację, to projekt budowlany oraz warunki geologiczne działki, a przede wszystkim sprawdzić poziom wód gruntowych. Może teraz tego nie widać, ale u mnie zgodnie z przeprowadzonymi badaniami okazuje się, że wody gruntowe są na dość wysokim poziomie, bo około jednego metra, z tendencją właśnie do ich wzrostu. Grunt to głównie piach, a fundamenty ze względu na wielkość, a przede wszystkim rozpiętość tego budynku są głębokie na metr siedemdziesiąt pięć od poziomu zero, tak więc biorąc pod uwagę poprzednie badania, okazuje się, że fundamenty będą musiały opierać się wodzie. Aby to wszystko było szczelne, zdecydowałem się na tak zwaną izolację ciężką fundamentów na systemie Nexlera, tak samo poziomą, jak i pionową, ale dziś skupimy się na tej poziomej. Żebyście mieli podgląd na całość zabezpieczenia przed wodą, podzieliłem ten film na etapy, ale w skrócie będzie on wyglądać następująco. Na ławy idzie szybko schnący grunt bitumiczno-anionowy, następnie kleimy na zakładkę dwie warstwy P V dwieście, czyli podwójnie modyfikowanej S B S podkładowej papy asfaltowej. Natomiast na wytyki, czyli miejsca pod słupy, gdzie nie można dać papy, pójdzie tak zwany szlam, czyli jednoskładnikowa mikrozaprawa uszczelniająca, która właśnie jest odporna na negatywne parcie wody. Tyle w teorii, zróbmy to teraz w praktyce. Pierwsze, od czego musimy zacząć, to usunąć cały syf z naszych ław i z każdego miejsca, gdzie właśnie będzie przyklejana nasza papa, a wcześniej będziemy gruntować. Natomiast co jest istotne, to to, że chłopaki są szybsi ode mnie i po prostu już gdzieniegdzie zaczęli kłaść tą papę, a nawet już murować ściany fundamentowe. Więc słuchajcie, zaczynamy sobie właśnie od odkurzenia, od wyszczotkowania naszego betonu. Po takim wstępnym odpyleniu musimy się pozbyć takich właśnie luźnych, luźnych kawałków betonu, które jakoś bardzo nam wystają. Tutaj też się warto skupić przy tych właśnie wytykach do naszych słupów, bo tutaj nie będzie szła papa, tylko taki specjalny preparat potocznie nazywany szlamem. Więc ławy już mamy wyczyszczone, a teraz przyjdzie czas na gruntowanie. I przechodzimy do sporządzenia naszej magicznej receptury primera Bitflexu. Generalnie akcja jest taka, że w zależności jakie macie podłoże, wszystko jest napisane na opakowaniu i w karcie technicznej tego produktu, ale w naszym przypadku jest to beton W osiem, czyli taki mało nasiąkliwy, że tak dalej, że tak powiem.
To istotne jest, aby wymieszać to dwa do jednego z wodą. Trzeba go wcześniej po prostu dobrze wymieszać, ja już to zrobiłem. Przelewam sobie do mniejszego wiaderka i on jest wod- wodorozcieńczalny. Wystarczy go teraz dobrze wymieszać. No i słuchajcie, wracamy do naszych ław. No i gruntujemy. I teraz tak, możecie gruntować przy użyciu, tak jak ja, po prostu pędzla. Można gruntować też natryskiem. To już zależy od was, tak? Tutaj, słuchajcie, chłopaki wcześniej specjalnie zostawili mi taki fragment, po prostu, który jest jeszcze nie zagruntowany i nie przyszykowany, bo jak widzicie, już tutaj wszędzie jest położona papa. Co jest istotne, aby po prostu dobrze ten grunt wszędzie powcierać. I zobaczcie, jak on fajnie kryje. I jak wam gdzieś tam ścieknie na bokach czy coś, to też nie ma większego znaczenia, no bo potem i tak ta ława, tylko to już będzie też na systemie Nexlera, ale po prostu już innym preparatem będzie ona, ta wodoszczelność robiona, ta izolacja. Natomiast tu sobie ładnie rozcieramy w różne strony i to jest o tyle spoko, że starczy, słuchajcie, takie jedno wiadro na sto dziesięć metrów kwadratowych, jak dobrze pamiętam. Oczywiście w zależności od tego, jakie jest rozcieńczenie i jakie macie podłoże, tak, które będziecie gruntować. Ale na moje fundamenty, łącznie ze ścianami, bo tu jeszcze ściany będą z tego robione całe, które tam właśnie chłopaki murują, to wyjdzie około czterech wiader, co nie? Więc ta wydajność jest naprawdę duża. Ale w ogóle po co się gruntuje pod papę? Celem naszego gruntowania jest przede wszystkim zwiększenie przyczepności późniejszej izolacji z papy właśnie do naszych ław fundamentowych. I tutaj uwaga, nie możemy mylić tego produktu z popularnym dysperbitem, bo primer działa i jest zupełnie czymś innym. I ja wiem, że to, co zaraz powiem, może brzmieć jak wyrecytowana regułka reklamowa, no ale prawda jest taka, a nie inna, że tutaj mamy do czynienia z emulsją asfaltową, której cząsteczki są kilkadziesiąt razy mniejsze niż przy standardowych wyrobach bitumicznych, które po prostu wszyscy znamy. I właśnie dzięki temu seria i system Nexlera Bitflex, na który się zdecydowałem, o wiele lepiej wypełnia pory w podłożu i zabezpiecza je dzięki temu przed wilgocią. Natomiast, podobnie jak inne produkty, nie ma on rozpuszczalników, czyli nic nie zrobi naszemu styropianowi na późniejszym etapie budowy. Tak jak przyjdzie potem tutaj szalunek i tu będzie wlany pomiędzy beton, to w tym miejscu nie może być żadnej papy, ani tego podkładu, ponieważ tutaj będziemy dawać specjalny szlam. Jeszcze nie wymyślili takich kamer, ale może kiedyś, że to w ogóle nie śmierdzi. Znaczy to praktycznie to w ogóle nie ma zapachu, co nie? To jest tak, jakbym malował czymś o zapachu wody, czyli bez zapachu. No i dobra, mamy to zagruntowane, teraz trzeba poczekać, aż wyschnie, więc w międzyczasie będziemy mogli zacząć przygotowywać naszą papę. Według zaleceń producenta po trzydziestu minutach już można kleić, grzać papę, a to w zależności oczywiście od temperatury zewnętrznej. U nas dzisiaj jest no tak w granicach pięciu stopni, ale jest wiatr, więc dlatego to już widać, że zaczyna przysychać.
Rzeczywiście on jest szybko schnący. Niech sobie to odetchnie, a ja idę ogarniać papę. No to jedziemy z naszą papą. Co jest najistotniejsze, rolka ma yy, metr szerokości. Ławy mają, słuchajcie, po pięćdziesiąt sześćdziesiąt, w zależności która, więc musimy ją sobie przeciąć na pół. Rozwijamy sobie naszą papę. I teraz ją przekładamy na drugą stronę. Mamy szerokość setkę, tak? Mamy przeciąć na pół, bo będziemy robić zakład. Zobaczcie, jak fajnie Nexler wymyślił, że są takie co dziesięć centymetrów są narysowane plusy i w tę stronę, i w tę stronę. Więc teraz wiemy, że ciąg... jak będziemy tnęli, cieli w tę stronę, to mamy połowę. I teraz dlaczego obróciłem papę na drugą stronę? Bo jak zobaczycie, z tej strony mamy właśnie to ziarno, co nie? I po tym ciąć zaraz jest tępy nóż. A ciąć, jak tniemy z tej strony, to nie tępi mi aż tak naszego ostrza. No i po prostu jest łatwiej, tak? I tutaj też taka informacja, to jest pewnie jak ktoś z Was buduje albo się tym zajmuje na co dzień, to wie, o co chodzi, ale jest to też napisane w karcie produktu i producent zaleca, aby papa była przechowywana właśnie stojąco. Nie może leżeć, ponieważ zacznie się odkształcać, po prostu się takie fale nam potem zrobią. No i kolejny temat, że powinna stać w cieniu, co nie? Czyli tak jak u nas właśnie jest gdzieś schowana za, za jakimiś krzakami. Jeszcze nie ma na tyle gorąco, ale no jakbyście to robili w lato, to jest to dość istotne, bo ona po prostu potem się nam podkształca. No i dobra, zaraz będziemy kleić naszą papę, natomiast teraz co jest istotne? Jak się przyjrzycie, to papa z jednej strony ma właśnie taką folię, od spodu też, i to jest wyznacznik jakby do jakiego momentu trzeba grzać. Natomiast zanim przejdziemy do grzania, to musimy ją sobie, że tak powiem, tutaj rozplanować. I tą krawędzią, która nie jest przycięta, czyli właśnie tą gładką, tą z folią, tą oryginalną, układam sobie do boku ławy. I tutaj w tym miejscu pamiętam również o zakładzie. I teraz tak, jeżeli papa się nachodzi w ten sposób, czyli krótszym bokiem na dłuższy, powinno być to dwanaście centymetrów według zaleceń producenta. Natomiast jeżeli będziemy kłaść dwie warstwy papy, ona się będzie nakładać o w ten sposób, czyli o tak, wzdłuż dłuższego boku, to powinno być to osiem. No w naszym przypadku wyjdzie tego i tak więcej, ponieważ ławy są sześćdziesiątki, nie wszystkie, bo to w zależności która. Ale tu gdzie są sześćdziesiątki, to będziemy mieć po prostu tego zakładu więcej, ale mimo wszystko i tak robimy dwie warstwy. Więc teraz zobaczcie, jak ona się ładnie rozwija, dlatego że wcześniej ją równo złożyłem, tak? Dojeżdżam sobie tutaj. I teraz słuchajcie, będziemy robić ten zakład.
Więc tak, pyk, dwanaście centymetrów, czyli mamy to te nasze krzyżyki. Ucinam. I teraz na razie sobie to odłożę na y, inną ścianę, na krótszą. A tutaj wezmę dłuższy po prostu kawałek. Staram się też nie chodzić już po tym, co wcześniej zagruntowałem. I analogicznie w drugą stronę teraz będę rozwijał, ponieważ ucięte mam z tej strony, a tutaj mam równo, co nie? Czyli tu sobie wyrównać do tej krawędzi, cyk, i wzdłuż krawędzi rozwijamy sobie ją ładnie. Staram się robić jak najmniej tych łączeń, bo mógłbym to zrobić na zakład, tak? I nic by w tym nie było złego. Tylko po prostu ja wiem, że i takie później wykorzystamy, więc na razie jak mogę coś zrobić z całej rolki, że tak powiem, to wygodnie jest to zrobić z całej rolki. Dochodzę do naszego słupa i staram się tutaj zrobić jeszcze taki mały zapas, żeby nie dochodzić do końca tą papą, ze względu na to, że po prostu tutaj yy, dojdzie jeszcze ten szlam, co nie? Cóż, no nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu yy, porozmierzać sobie tą papę dalej, a potem będziemy grzać. No i teraz wszystko to rozwinęliśmy, żeby to następnie zwinąć, <laughs> dlatego że będziemy to yy, zaraz wygrzewać tą papę i przyklejać. I chodzi o to, że będziemy ją nagrzewać i rozwijać, tak? Ale wcześniej sobie rozłożyliśmy po to, aby wiedzieć, jak nam potrzeba, w którym miejscu, ile i tak dalej. Jest ze mną Michał z Braci Budowlańców, ponieważ po prostu we dwójkę się to robi y, łatwiej. I o co chodzi? Ja będę rozwijał i popychał to drutem, no bo to będzie gorące, ponieważ tutaj tą krawędź będzie Michał podgrzewał. I na co trzeba zwrócić uwagę? To tutaj jest, widzicie, po całej całości nałożona taka, taka folia. Tak samo jest ona tutaj na narożniku. E, o co chodzi? W momencie, kiedy tą folię spalamy, to wiemy, że już papa powinna być nagrzana do odpowiedniej temperatury. Oczywiście jest to też uzależnione od tego, jakie są warunki pogodowe, a dzisiaj jest dość średnio. Dobrze, Michasiu. <laughs> Zobaczymy, jak będzie szło. I grzejemy pierwsze metry. Papa, której używam, jest materiałem, który możecie spotkać nie tylko na poziomie izolacji fundamentu, ale i stosuje się ją również na wielowarstwowe pokrycia dachów, tarasów, balkonów, posadzek na gruncie, ale i właśnie na fundamenty jako izolacja przeciwwodna podziemnych części budynku. Wcześniej powiedziałem, że P V dwieście S czterdzieści jest podwójnie modyfikowana S B S, no ale co to znaczy? S B S to skrót od użytych różnych komponentów i na przykład S B S liniowy nadaje papie elastyczności, a radialny Odpowiada za trwałość, wytrzymałość i odporność na wysoką temperaturę i promieniowanie U V. No i teraz tak, aby izolacja z papy była wykonana prawidłowo oraz spełniała warunki wodoodporności, to kładziemy dwie warstwy, gdzie każda z nich jest podgrzewana i klejona do podłoża. Oprócz tego warto przypilnować, aby na zakładach i bokach podczas grzania wypływ masy asfaltowej miał około pół centymetra na całej długości. Wiem, że nie jest łatwo to uzyskać, ale warto na to zwrócić uwagę. Oczywiście na środku ławy później pójdą bloczki fundamentowe, których masa, podobnie jak i ciężar całego budynku, że tak powiem, przydybie papę do podłoża, ale mimo wszystko nie warto robić tego etapu izolacji po łebkach. Tutaj też poza kamerą Michał powiedział fajne słowa, że na przykład y, wielu jest, wiele takich ekip i tak dalej. Y, inaczej, chodzi mi o to, że jeżeli masz w te technologii Nexlera, że to ma być grzane i klejone, to tak powinniśmy robić. A niektórzy ci powiedzą nie, bo oni robili milion lat inaczej i kładli jedną warstwę albo po prostu nawet tego nie grzali i tak dalej. Tylko zapominają o jednej rzeczy, że ktoś mądry, producent, po prostu policzył to, rozkminił to i daje ci na to gwarancję, tak? Więc jeżeli robisz coś niezgodnie z technologią, to niekoniecznie później to musi zostać uznane, prawda? Chociaż w większości przypadków yy, po prostu kładzie się papę i kładzie, co nie?
Po prostu się kładzie jedną warstwę, roz, rozwija e, i tyle. I nic więcej.
To jest ewenement, rozumiem, tak?
I, i, to jest, I to jest, że tak powiem, standardowa procedura, ale właśnie są takie właśnie firmy jak Nexler, które robią tak zwaną czarną wannę, e, tak potocznie przynajmniej to jest nazywane.
Mhm.
E, I to tam jest właśnie, żeby dwie warstwy grzać ze sobą.
I teraz tak, jeżeli chodzi o te, o te wstawki tutaj, o, w tym miejscu, gdzie nie będzie szła nasza ściana fundamentowa, to nie są one wymagane i jest to trochę taki przerost formy nad treścią. Yy, no ale można je zrobić, ja je zrobiłem. Natomiast co jest istotne, to Michał mi tutaj zwrócił uwagę, że za mocno yy, weszliśmy tą papą w okolice właśnie naszych słupów, dlatego teraz to podcinam. I jest taka yy, niepisana zasada, że powinno być to około pięć centymetrów dookoła właśnie takiego luzu tej papy pod naszego, yy, pod nasz słup, ale to i tak będziemy właśnie za chwilę uszczelniać dodatkowo, tak jak zobaczycie na krawędzie, tak samo też jak, jak ją grzaliśmy, to głównie skupialiśmy się na krawędziach, bo na przykład środkiem, tutaj gdzie jest łączenie czy coś, to nam dojdzie bloczek i to po prostu dużo waży i ją i tak przy, przy dybie. Ostatnim elementem poziomej izolacji ław fundamentowych będzie teraz wypełnienie właśnie tych szczelin tutaj, które zostały pod yy, nasze słupy, z wykorzystaniem właśnie takiej mikrozaprawy uszczelniającej, która jest odporna na parcie wody. I to będzie cały, to będzie już jakby cały system. Co jest istotne, to tutaj musi być yy, oczyszczone, wyszczotkowane.
To już będziesz w każdy słup dawał?
No tak, już tyle tego zrobiłem, że jednoskładnikową mikrozaprawę uszczelniającą rozmieszamy z wodą w proporcji jeden do zero dwadzieścia dwa, zero dwadzieścia osiem. Powiem wam, że fajnie się to rozrabia. Zobaczcie, ona jest taka Nie właśnie jak taka jakaś zaprawa cementowa, tylko jest taka, mam wrażenie, bardzo elastyczna, tak podąża za pacą. I naszą zaprawę uszczelniającą będziemy nanosić pędzlem i tak nią malujemy, tak? Bardzo jest istotne to, żeby właśnie przy dawaniu pierwszej warstwy użyć pędzla po to, aby powciskać tą zaprawę w pory. Mam na myśli właśnie te wszystkie ubytki, które powstały. I to, co jeszcze jest istotne, że jedna warstwa powinna mieć w okolicy jednego milimetra. Generalnie nie powinna przekraczać dwóch, tak jest napisane, więc zobaczcie, ja to tylko tak właśnie smaruję. Można do tego też użyć tej pacy, ale to przy drugiej warstwie. No, chodzi o to, że jeżeli mamy pędzel, to właśnie jego włosem, tak jak przy tym gruntowaniu na początku, wciskamy to w te wszystkie szczeliny. Trochę dużo rozmieszałem tej zaprawy. Znaczy ja i tak będę robił jeszcze te inne yy, te słupy po prostu. Natomiast zwróćcie sobie uwagę na to, żeby nie, nie rozrobić za dużo, no bo to mm, nam się zeschnie szybko po prostu. Śmiesznie się to strasznie nakłada, tak już wcześniej użyłem tego porównania, że jest to budyń, ale... No i po paru godzinkach roboty ten fragment już mamy wykonany, że tak powiem, na gotowo i chłopaki mogą na nim stawiać, dalej murować po prostu ściany. Zresztą ściany to też będzie już materiał na kolejne odcinki. Dlaczego ja się zdecydowałem na system Nexlera i zastosowanie tak no mocnej tej izolacji przeciwwodnej? No słuchajcie, może to naprawdę nie wygląda na chwilę obecną, ale serio z badań geologicznych czy tam geotechnicznych wyszło to, że tutaj poziom wody jest naprawdę wysoko. Ja wiem, że w całej Polsce on się obniża i większość po prostu położy jedną warstwę papy, pomaluje rozcieńczonym dys dysperbitem, dysprobitem i tak dalej. Ja tego nie neguję. Ja po prostu robię tak, jak uważam za słuszne. Uważam, że fundamenty są na tyle istotną częścią domu, której nie jesteś w stanie później poprawić, że tutaj naprawdę nie ma co oszczędzać i dużo osób, architekt, kierownik budowy powiedział, że on by tutaj wykonał właśnie to w ten sposób. Więc ja to w taki sposób właśnie wykonuję i nie żałuję ani grosza. Jeżeli chcielibyście się też zapoznać z ofertą Nexlera, to w opisie filmu umieszczam wszystkie niezbędne linki i zapraszam Was już na kolejny odcinek, który będzie za tydzień. Cześć!